Dobra, to gramy. Ej, haki ma. Skąd mam snajperki? Dobra. Mamy to. W ogóle siema na moim kanale. Jest, no po prostu jestem nowy. No. Ja nie widzę, że mam haków. Ho, ho, ho. O, mam zeza. No. Czemu ona jest taka... Nie wiem. O ja pierdolę. Taki trochę easy. Puszczę sobie piosenkę. Aha, to nie działa. Ona chyba tam idzie, albo tam. Albo ona się po... Nie, ja mam zeza, ja mam zeza na tą mapę. Ja nie umiem na takich mapach grać. Właśnie. Więc dobra, ja na... Pierdolę to. <clears throat> No. Ja szumy to tylko mój laptop. Właśnie. Ale tu się weszło tak kleją. No. No i co? Jedna rundka zagrana. No, ja się po prostu wstydzę. YouTube'a. No ale okej. No to nara.